Witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku naszej serii zlimitowanej edycji gry Reksio i Miasto SeKretów, a więc w zasadzie tej gry Reboota.
Out of the frying pan into the fire.
Ja jestem Artysta Pisarz, z nami jest Kret Kretes dzisiaj i kontynuujemy naszą przygodę od miejsca, w którym skończyliśmy ostatnio.
Some tracks, like a frog's, but with a tail.
No i moi drodzy, ogólnie na początku chciałbym was przeprosić, że ten odcinek nie pojawił się bodajże, jaki to był dzień?
Unless someone was dragged.
We wtorek? Tak, że odcinek ten nie pojawił się we wtorek, ale niestety miałem jakieś straszne problemy z nagrywaniem i nawet teraz nie jestem pewien, czy dobrze się to nagrywa, czy po prostu nagrywa się źle.
A fish hook from the cellar. So Rex must have been here.
Więc no będziemy mieli niestety problem, jeżeli to się dobrze nie nagra.
What kind of device is this? Stop! Don't touch that! That's public property.
Ale to już nieistotne.
I'm not touching it.
Ogólnie zauważyłem, że seria ta spotkała się z bardzo ciepłym przyjęciem, wiecie? Oto i Alfredo. Cześć Alfredo.
Hello and good day to you. Well, we'll see if it turns out any good.
Z waszej strony, bo jak normalnie moje filmiki mają po 3-4 wyświetlenia, maksymalnie, tak ten miał po 16 do tej pory.
We'll see if it turns out. I'm looking for a friend. I ain't seen nothing. I'm just getting all wet here.
No i jak widać, głos Alfredo jest...
Maybe if I'd...
Akurat głos Alfredo bardzo mi się podoba w wersji angielskiej.
Then maybe...
Jest bardzo ładnie oddany. Właśnie chciałbym jeszcze raz zwrócić uwagę na to, że gramy... Prawdopodobnie będę to przypominał co odcinek. Gramy w angielskiej wersji językowej gry, stworzonej specjalnie dla nowych, świeżych fanów Reksia z Anglii,
Turn. And here it isn't pouring. Turn. And here it isn't pouring.
którzy niestety mieliby straszną barierę językową, gdyby musieli się uczyć języka polskiego, żeby móc grać w Reksia.
I'll take this poster, okay?
Pewnie dlatego też może są przygotowane jakieś, nie wiem... Tu się teksturka im zepsuła, rozjechała.
Turn. And here it isn't pouring.
No to już ich sprawa. Zastanawiam się, czy nie dałoby rady przygotować jakiegoś fanowskiego spolszczenia do...
Turn. It's pouring here.
Znaczy spolszczenia, <laughs> mówię.
Turn.
Już tak odruchowo człowiek mówi spolszczenia.
It's pouring here.
Nie chodzi mi oczywiście o zangielszczenie.
Turn. And here it isn't pouring.
W tej chwili korzystam z moich umiejętności i wiedzy tak, z poprzednich przejść tej gry.
Turn. And here it isn't pouring. And there we go. It isn't leaking, mister. You all right? I'm alive, but what a life it is.
But what a life is this?
Just a minute, I'll be right there with you.
Jakieś fanowskie zangielszczenie Reksia. Przydałoby się.
And I thank you very much. I'm deeply touched by your willingness to help. Hasn't happened very often lately. My name is Alfredo. Moles the Mole. I'm very pleased to meet you. And so am I. So, have you seen my friend? Tall, rather white, no moustache, I think.
Bez wąsów.
Shh! Of course I've seen him. How couldn't I? I'm sitting right here.
Oczywiście niestety wraz z tłumaczeniem
They took him. Who?
Where?
No niestety zniknęły takie rzeczy jak bardzo specyficzna polska składnia.
Shh. Uncertain times these are, mister. The walls have ears. Therefore I'll speak in an underground whisper.
Czekaj, jak to ująć?
Who took Rex and where?
Składnia taka swojska po prostu, starogwarowa jeszcze.
Well, the guards, revolutionaries. They captured him and dragged him away.
Panie, jak zrobiłem, jak nie zrobiłem.
Most probably to the prison. To the prison.
Po angielsku się nie da tego przetłumaczyć.
Wait. What exactly is this place, this cave here?
Jak miałem widzieć, jak miałem nie widzieć, jak widziałem, tutaj było konkretnie. Albo żyję, czy może gdybym, to wtedy ten.
This? Well, this is the city rubbish dump. City dump? In my cellar?
To może wtedy mógłbym móc.
What city is this? Well, of course, it's Pokopane, the capital city of the wondrous sweet potato republic of Molodigos.
Poco Pane, tak. Zmienili zmianę nazwy, tak, nazwy Republiki. Molo Digos.
What? Are you not from around here?
No raczej nie.
Not from around here indeed. Ah, a tourist then.
Z góry.
You should have said so.
Góra nas przysłała, żeby się wami zająć.
We don't get many tourists here.
Żeby zrobić porządek.
The mayor is extremely afraid of rat spies, so it's hard to get the proper document.
The mayor.
Would you tell me where this prison is? I have to set my friend free and be done with this tourist trip.
No i w tym momencie dostaniemy mapę.
Certainly. I'll even give you a map of the city. Here you go. We are here, and the prison is here. Thank you, Mr. Alfredo.
Niestety, nie wiem, czy będzie to widać na nagraniu, ale
And I thank you.
Great, you've managed to acquire the map.
jakoś tak dziwnie
It's the best and the safest way to move around all of the important places of Poco Pane.
na postaciach, na trójwymiarowych, dziękuję narratorze za tą wielką mądrość z twojej strony.
To use it, click on the yellow light bulb and pick the location you wish Moles to move to.
Na trójwymiarowych postaciach jakieś takie białe piksele się pojawiają, nie wiadomo dlaczego.
Remember, anytime the bulb flashes like crazy, it means that a new location has been added to the map.
Może to jakieś dziwne odbłyski, po prostu jakieś bugi gry.
I wonder who came up with this bulb idea.
Dziękuję. No właśnie, kto wpadł na ten pomysł?
Just what is that supposed to mean?
A symbol for illumination of the Dark Ages or some hidden dreams of becoming an electrician.
A symbol for illumination of the Dark Ages? Or some hidden dreams of becoming an electrician? What will we see in the next episode? Chandeliers?
<laughs> Już nawiązanie do tego, że tworzy się faktycznie druga część Reksia i Miasta Sekretów. No więc, moi drodzy, zyskaliśmy mapę od naszego przyjaciela Alfredo. Znaczy on jeszcze nie jest naszym przyjacielem, ale jak wiemy... Ja od razu zakładam tutaj, że wszyscy oglądali moją starą serię i dlatego też niespecjalnie się męczę z tłumaczeniem wam całej fabuły w kółko i w kółko i w kółko, nawet pomimo tego, że gra jest po angielsku. Bo jak wszyscy wiemy, Alfred zostanie naszym przyjacielem. Mam nadzieję, że jak wszyscy wiemy. Witajcie w więzieniu.
It should be here.
Innsmouth Prison. Nie mam pojęcia, co to znaczy Innsmouth. Znaczy ja wiem, że to jest pewnie jakaś kolejna gra językowa, ale to nieistotne. A tutaj mamy z kolei nową, no taką średnio udaną, ale ciekawą przynajmniej referencję do Batmana. Taką powiedzmy niesubtelną.
Excuse me? Hello? Mr. Dark? Right. That was quite a chat. Think I'd need a reflector with a mole's sign.
Reflector with mole sign.
Or a turtle's.
Da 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 Batman.
Oh, okay, it's not that story.
Ktoś pamięta? To jest bardzo, bardzo stara czołówka Batmana.
Careful. Oh.
Da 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 Batman. I jedyne słowa tej czołówki to było właśnie Batman. Dobra, przyszliśmy uwolnić Reksia, nasi drodzy przyjaciele.
I'm looking for a friend that was supposedly imprisoned here.
Was supposedly imprisoned here.
A friend? Are you a friend of one of the prisoners?
We've need friends, I use we suspects and join them quickly.
A, przypadki nigdy nie są przypadkowe. Nie przetłumaczyli tego niestety.
No, well, rather an acquaintance. And besides, Rex is no spy. He was imprisoned by mistake.
Chyba że to było gdzieś dalej. A, mistake.
Mistakes are usually not mistakes, but I'm not the one to judge that.
A, no słabe.
Who is?
What do you mean, who is? Comrade Mayor, of course.
Comrade Mayor, of course.
He's the highest judge, the treasury of wisdom, and our ray of light.
Tak, wiemy. And our ray of light. I naszym
Then I need to talk to him.
Ha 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 ha, talk to <laughs> the mayor?
promyczkiem.
Sure, be my guest.
Bardzo fajny teatralny śmiech.
Where can I find him?
In his office, most surely. I'll even mark it on your map. Here you go. Au revoir, meaning see you.
Au revoir. No nie, au revoir to znaczy ten. Nie, au revoir to znaczy tak, see you.
I said au revoir.
I didn't say that.
<laughs> Dobra, trochę się postarali z tłumaczeniem. Ogólnie szczerze przyznam wam, że bardzo, ale to bardzo mi się podoba ta koncepcja takiego miasta pokrojonego na małe plansze, nie? To jest bardzo sympatycznie zrobione i pozwala stworzyć naprawdę ogromne przestrzenie miejskie przy minimalnym nakładzie pracy, szczerze powiedziawszy, bo nie mam pojęcia, ile jest mieszkańców w Poco Pane.
What a beautiful place.
Może 20, może milion.
And a wonderful square. So light.
Zresztą podobnie było w
And here I thought all of Poco Pane would be rather dark and dirty.
Magiksie. O, chciałbym zwrócić waszą uwagę na kolejny błąd. Niestety tutaj wchodzi, na ślimaka wchodzi kreska od pomnika, który pst, pst, okaże się tajnym przejściem.
Maybe you'd buy a souvenir. It's revolutionary.
I don't think I will.
Nie dziękuję. Revolutionary souvenir for revolution prices.
It's you again.
Maybe. What brings you to the mayor's place?
But you know that.
Zgadnij.
I need to talk to him about...
Da.
So it's an audience you seek.
Tak.
You've submitted a form, of course.
Co takiego?
Yes. No. A form, no.
Therefore, please go to window number 5.
Therefore. Co to w ogóle znaczy therefore?
Number 5, okay.
Therefore. Więc? Nie wiem, szczerze przyznam, że nie spotkałem się z tym słowem nigdy wcześniej. Dodali jakieś ładne okale. Zwróćcie uwagę na to, że jeszcze staniemy sobie na chwilę w miejscu, bo chciałbym powiedzieć, że gra ma też zupełnie nową ścieżkę dźwiękową. Tak jak w poprzedniej części był to reusing starych kawałków z Reksia. Tak, tutaj mamy zupełnie nową, świeżutką ścieżkę dźwiękową utrzymaną w klimacie całości serii i jest naprawdę fantastyczna. Pasuje do całości doskonale.
What are you here for?
Yes. I mean, I need an audience form.
I need to audience form.
Window number 3.
What?
Audience forms are to be submitted in window number 3.
No tak. Piekło biurokracji w wydaniu angielskim.
I think I am speaking clearly.
Clearly, yes.
Really.
And where is window number 3?
This information can be acquired in window number 1.
O jest.
Oh, Mama. And where's that?
Please go to the market.
Next.
Dziękuję serdecznie. Przynajmniej ta informacja nie jest poufna. Szybciej, Kretesie, szybciej. Rozejrzyjmy się jeszcze po planszy, co tu ciekawego. Dodali jakieś dziwne transformatory. A, i panów od śrubenta, oczywiście. Co tam?
What are you gentlemen doing here, if I may ask? What does it look like? We're preparing the wall for a new drill, you can see that.
Jak przetłumaczyli? Ten jakoś tak po rusku mówi. Jak przetłumaczyli śrubent? Ciekawe.
This red cross, what's it for? And just why are you so curious?
Tak, piszemy dla burmistrza, oczywiście.
I'm writing for the mayor a document on safety in city mining.
O, fajnie jest tutaj, o, ten prąd tutaj jak przechodzi po tym.
I could mention you. For the mayor? That's something. The red cross points out to the screws where they should dig.
O, to taki rosyjski akcent, naprawdę. Aha, a to?
You need that. Of course, that's a screwed light signaler.
Screwed.
You just have to hang it and the machine will come soon.
Screwed. No dobra, no może być i screwed.
A pretty sign, isn't it?
Znak BHP.
I designed it myself. It's for safety regulations.
Safety Regulations.
The screwed won't work without it.
Dobra, dzięki serdeczne. No to już wiemy, jak pracują śrubenty. Bardzo nam przydatna informacja. O, flaga Poco Pane. Fajnie, że pomyśleli na to zaprojektowanie flagi miasta. Gdzie jest market, proszę pana Fernando?
Excuse me, where can I find the market?
It's not far from here. I'll mark it on your map.
Ale nie dorobili mu za
Thank you.
A souvenir, maybe?
ciekawego tego.
Revolutionary souvenirs at revolutionary prices, only from me.
Professional souvenirs at revolutionary prices.
Maybe some other time.
Rewolucyjne pamiątki po rewelacyjnych cenach. No takie gry słowne są naprawdę trudne do przetłumaczenia. Tutaj na przykład spotkamy się z grą słowną Witam syr, może kupi pan syr. Ale niestety zostanie przetłumaczona słabo.
Look out! He's coming!
It's so nice and familiar.
Swojskie.
And even some citizens.
Hey, sweet potatoes, sweet potatoes.
Beetroots.
Beetroot.
Cheese, cheese, who wants cheese from Sergio?
Beetroots.
Sweet potatoes!
Good cheese, delicious.
Okej, o pieniądze. Tak sobie leżą bezpańskie.
Oh, free money. I'd better hide it so no one can use it for bad things.
<laughs> Dobre wytłumaczenie.
I'll clean the city of posters.
Of course. A tutaj stoisko z AidemMedia. Nowa referencja.
The official City of Secrets for PC stand. There was to be a funny line spoken here, but better not.
Line spoken here, but better not. The consequences could be terrible.
Consequences could be terrible.
Tak. Konsekwencje mogły być naprawdę straszne.
Let's say this isn't here, okay? The production manager will deal with the graphic artist later.
No. A tutaj mamy studzienkę kanalizacyjną.
Beetroots.
Sweet potatoes!
No dobra, idziemy dalej.
Good cheese, delicious. Beetroots.
Cheese, cheese, who wants cheese from Sergio?
No.
Co tam
I've got you now. Is this window number 1?
Może nam pani udzielić oficjalnej OS-u.
No, this is window number 2.
What? You told me to come over to the market.
What are you here for?
I'm looking for window number 3 to apply for an audience.
To apply for an audience.
Information about the current position of window number 3 can be acquired after handing the CAO form at window number 1.
A, to przetłumaczyli konspirację i takie tam.
CAO? What's CAO?
The standard CAO form.
Kit po polsku.
It stands for Conspiracy and Other.
Chyba że CAO akurat faktycznie coś znaczy po angielsku, no nie jestem akurat co do
It can be acquired at window number 5.
That's in front of the mayor's place, right?
tego pewien.
Yes, and submit it in window number 1.
And where can I find window number 1?
I'll give you this information, but you have to submit a beetroot as an annex.
Beetroot? No dobra.
Right, therefore I'll get a beetroot to submit to you as an annex.
A czemu tu jest zakaz fotografowania w zasadzie? Nie rozumiem tego. Jakiś żart?
Oh, mama, a stray onion.
Idziemy dalej. Na całe szczęście znaleźliśmy tą oto
Beetroot!
Cheese, cheese, who wants cheese from Sergio?
pyszną cebulę, fantastyczny symbol Polski.
Beetroots.
Chciałbym jedną z tych pani...
I'd like to buy a beetroot.
That's impossible.
Jest.
They're not for sale.
Co to znaczy nie na sprzedaż?
I get it. No, wait, I don't.
I'm only looking for butter.
A.
What would you like to barter a beetroot for?
Another vegetable would be good.
No, proszę, cebula. Co pani powie na cebulę?
I'd like to barter this onion for one of your juicy kisses.
No niestety Kisses i Beetroot nie jest do siebie
Beetroot, of course.
<laughs> I blush like a beetroot.
specjalnie podobne.
You know how to make a good deal. Here you go. Should I pack it?
Blush like a beetroot przynajmniej się udało.
No, thank you. I'll just carry it in my hand.
Blush like a beetroot się udało, ale niestety nie udało się przetłumaczyć buziaków i buraków.
Beetroot!
Bo Kisses and beetroot nie jest w ogóle do siebie podobne po angielsku.
Cheese, cheese, who wants cheese from Sergio?
Beetroots.
Burak dla pani.
Sweet.
I bring a beetroot annex and hereby submit it. Could you tell me now where I can find window number 1 to get a CAO form?
Just a second. Let me apply a potato stamp to this beetroot.
<laughs>
Oh, so I hereby grant you the secret information.
Okej.
Window number 1 is near the prison.
Okej, no przynajmniej już wiemy, gdzie jest okienko numer 1. Ale najpierw, żeby skorzystać z niego, no przecież musimy udać się jeszcze pod siedzibę burmistrza, gdzie pobierzemy formularz CAO. Przynajmniej tak mi się wydaje. Chyba się jeszcze nie pogubiłem w tym przeklętym piekle biurokracji. Chciałbym formularz CAO.
I'd like a CAO form, please.
Here you go. Next.
Dziękuję pani serdecznie. Czy ona nie mogła sobie usiąść w jakimś jednym miejscu, znaczy ona. Nie mogła sobie zrobić 50 okienek w jednym miejscu i po prostu mieć święty spokój z tym?
Nie, trzeba się było rozmieścić po całym mieście i latać podziemnymi przejściami. No trudno, sama chciała. W ogóle wiecie, co mi przypomina ten akurat epizod z piekłem biurokracji?
Hello?
Bardzo mi przypomina... Bla, bla, bla.
Here you go, a filled-in CAO form. Filled with nonsense, to be precise.
Filled with nonsense.
That's correct.
Przypomina mi, nie wiem, czy oglądaliście taki stary film, kreskówkę, taką starą kreskówkę, 12 prac Asterixa i Obelixa.
Here you go. Signature, a seal. Hereby I inform you that window number 3 is at this moment near the 3 mushrooms.
Czy tam tylko 12 prac Asterixa, coś takiego.
Next.
A, dziękuję za oficjalną informację. Co oni tak z tymi pałkami? Aż mnie przestraszyli trochę. I tam był taki jedno z tych zadań właśnie polegało na tym, żeby zdobyć formularz A38 czy coś takiego. Boże, to było straszne. Jedna z moich ulubionych scen w filmach komiksowych w ogóle, wiecie? Akurat tamten epizod był arcydziełem. Chciałbym... A! Dzień dobry.
Maybe here.
Here. Welcome to window 3.
No wreszcie.
How can I be of service?
Chciałbym...
Well, I'd like an audience with the mayor.
Tak, dokładnie.
Certainly. Here is your form. Please fill it in and give it right back to me.
Okej, nie ma problemu.
Certainly, I'll fill it in and give it right back.
It seems you forgot something.
Czego?
Oh, Mama, forgot what?
The annexes, of course. Look here. It's small print, but there it is.
Załączniki.
The applicant is to submit as annexes a vaccination certificate.
What vaccination? I haven't had one.
Wszczepienia nie udało się przetłumaczyć.
Then go behind the screen and have one. Let's continue. A revolutionary card.
But I never took part in any revolution.
My advice is you shouldn't be so loud about it. Besides, it doesn't have to be your card. Then 3 screws.
Screws?
Yes, screws. I don't know why you're so surprised.
<laughs> Śrubki.
And finally, a big piece of cheese.
Po co komuś śrubki i ser?
At least I know where to get that. So when I get all this junk, will I be able to get an audience with the mayor? My friend Rex, he's rotting in the prison for no reason.
Yes, I promise. Bureaucracy can sometimes seem troublesome, but it is needed for keeping order. Next!
Moi drodzy, pozwolę sobie wytłumaczyć pomyłkę, lapsus językowy, który ta pani popełniła w tym zdaniu. Biurokracja nie może być użyteczna, bo biurokracja to jest z definicji nadmierna ilość urzędów. Jeżeli jest odpowiednia ilość urzędów, to jest to wtedy administracja. Natomiast jeżeli jest za dużo urzędów, to jest biurokracja i tak mamy we wszystkich normalnych krajach teraz. Dobra, co tam u pana Alfredo?
Mr.
Pan brał kiedyś udział w rewolucji, nie?
Alfredo, you mentioned something about a revolution at one time. Yes? I'm in a dire need of a revolutionary card. Might you still have yours? No, I have not. I mean, of course I have. The revolution is an important part of my life and such.
The revolution is an important part of my life.
Have to be very careful what you say out loud.
No tak, tak.
So I'm whispering. I don't have my card. I swallowed it out of regret. It was bitter. But talk to Fernando, the souvenir merchant that hangs around the mayor's place. Oh, thank you.
No dobra, no to porozmawiamy zaraz z Fernando. Mamy całkiem sporo do zrobienia, teraz będziemy latać po wszystkich możliwych miejscach w całym tym mieście. Fernando, ponoć masz pan Tom.
No, I'm most sorry.
Hello, hello! Could it be you finally decided on a revolutionary souvenir from Fernando?
Nie.
Maybe a button of Che Guevara himself?
Cegłynama, inaczej przetłumaczyli.
Or a sickle-shaped paperweight?
Dobrze, bardzo dobrze.
Actually, I'd like to buy a real revolutionary card, Mr.
Che to chyba jest jakiś skrót od szefa, nie?
Fernando.
Unfortunately, I don't have one.
But you were a revolutionary.
But I'm not anymore. It was a mistake. I threw away my card. Please don't bother me. Walls have ears here. Do you understand me?
Just tell me where you threw it away.
Whispers.
Into the sewage well on the market. Now be gone. Come visit me next time.
No problem.
Thank you and goodbye. Long live the revolution.
Long live the king! The king is dead, long live the king. O, śrubokręt bezpański.
Oh, a screwdriver. I think I'll borrow it.
I think I borrow it, of course. To wcale nie jest kradzież, wcale ta gra nie uczy kradzieży, gdy coś jest nam bardzo potrzebne. Ale w końcu robimy to w szlachetnym celu.
Careful so they won't see.
Okej. W końcu to w szlachetnym celu uratowania dzielnego psa Reksia, nie? A dzielny pies Reksio nie może tak po prostu gnić, kurna, sobie pod ziemią, bo to jest nielegalne. To jest po prostu to, co oni tu robią z tym biednym psem, jest straszne.
Whoops. Hope it won't fall apart.
Co to miałoby się rozpaść? Ja nie rozumiem, po co w ogóle tu była ta śrubka, ale okej. Dobra, chciałbym kupić jeszcze trochę sera.
Hello, sir. Come and buy some cheese.
Come and buy some cheese.
You know what? I will.
My slogan had you convinced, didn't it?
Tak, no niestety slogan...
Ha ha, good. That'll be 60 dogueiros.
Hey, dog heroes.
Dogueiros, przetłumaczyli piesos.
And 60? That's your local money, is it?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, że przetłumaczyli.
Indeed, 60 dogueiros and the cheese is yours.
So I need to find myself a job, make a pause in the long years of sluggardly living.
Sluggardly Living, niestety nie dało się przetłumaczyć życie na krecią łapę. No ja wyłapuję bez przerwy takie rzeczy. Bardzo mi przykro. O, on jednak ma tam jakiś batat.
Cheese!
Mr. Ramon, maybe I could help you with those sweet potatoes.
Maybe, maybe, yes.
Ramonex.
Listen closely. I get my sweet potatoes from a farmer named Santiago.
Santiago, no tak, znamy go.
But as you can see, I don't get them anymore.
Ciekawe, jak przetłumaczyli bataty.
I don't know why.
I padawana, i parawana.
Can't find the market, or I would lose potential customers.
Zaraz zobaczymy.
What customers? You don't have any stock.
<laughs>
Exactly.
Go to the farm and bring me some good sweet potatoes.
Super logika działania.
10 will be enough. I'll pay you 30 dog euros for this.
Well, I'm not sure I actually follow your way of thinking, but I won't find 30 Daguerreos on the street anyway. How do I get to the farm?
On foot. And when you're there, you'll know you're there.
<laughs>
But where am I to go?
To the farm. You're not very smart, are you?
Te nieporozumienia.
Doesn't matter. The entrance to the tunnel is near the dump.
Of course, I'm not smart, you sweet potato, you.
No dobra, no to żeśmy się tutaj nagrali.
Beep.
To jeszcze przejdziemy może w okolicę więzienia. Ot tak na chwilkę. Potrzebujemy jeszcze tylko jednej śrubki. Ciach i ciach.
I'll spin the screwdriver to the left. Oh, I've got a screw.
No. I doskonale. I przejdziemy sobie może jeszcze... A jeszcze załączymy aneksik, czemuż by nie. Chciałbym załączyć pani 3 śrubki.
The screws.
Good. Screws attached? I presume they were acquired in a legal way.
Oczywiście. Mogłem się wszczepić, jak byłem przy więzieniu. Dobra. Dobra, no. Jako że nie było odcinka ostatnim razem, to zasługujecie na to, żeby go trochę przedłużyć. Pójdziemy się jeszcze wszczepić. Gdzie to było? Tutaj. Ładne są te miniatury. Pewnie ze szkiców koncepcyjnych wzięli. Szanowni panowie, chciałbym się wszczepić za padawanem.
I've heard that there's a hospital where I could undergo a vaccination nearby.
You've heard right. That's here.
Here?
Yes, here, behind the scene.
Scen.
What scene?
He meant the screen.
Screen i scen.
That's what I wanted to say, but unfortunately I couldn't, because I have a speech defect.
No słabo przetłumaczyli, ale no, lepiej niż gdyby wstawili to bez tłumaczenia jakiegokolwiek i po prostu parawan by dali, czy coś takiego, nie wiem jak jest dokładnie po angielsku parawan. No screen, no. A może będzie jeszcze jakieś inne słowo.
Such a small hospital?
Curious.
Curious. Ouch! What did you do?
I vaccinated you. Here, this is the vaccination confirmation.
A dziękuję.
You could have been more gentle.
I think so too.
<laughs>
It's just that you surprised us. Seldom one comes here willingly.
Willingly. No dobra. Tak więc to był... O tyle przedłużyliśmy dzisiejszy odcinek, a teraz już musimy skończyć w tle Kretomana, czy jakkolwiek Molesman.
Ale spójrzcie, oni są do siebie bardzo podobni i gdyby nie to, że widzimy ich dwóch naraz, to ja bym podejrzewał nawet, że to nie jest przypadkowe podobieństwo. Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że materiał mi się nie rozlazł w trakcie nagrywania i że wszystko będzie fajnie. No to co, no widzimy się niedługo i pokój nad Izraelem.